Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak prawidłowo umyć podbrzusze samochodu. Ważne zalecenia, opis procedury mycia. Na końcu artykułu film o tym, jak prawidłowo umyć silnik samochodu. Artykuł o tym, jak prawidłowo umyć podmaskę samochodu. Ważne zalecenia, opis procedury mycia. Na końcu artykułu film o tym, jak prawidłowo umyć silnik samochodu. Umyłeś karoserię swojego samochodu i lśnił jak nowy, ciesząc właściciela czystością i jasnymi refleksami światła. Ale potem podnosisz pokrywę maski i... Och, jest maj. Co za koszmar! Silnik, osprzęt elektryczny, części i węzły połaczeń, wszystko, dosłownie wszystko pokryte jest taka warstwa brudu i kurzu, że po prostu resy opadają. Jak sobie z tym wszystkim poradzić? Znaczenie mycia samochodu pod maska. To nie półka na książki, nie da się jej przetrzec wilgotna szmatka. Tymczasem brud spod maski samochodu powinien być regularnie usuwany. Kurz jest słabym izolatorem, ale całkiem dobrym przewodnikiem prądu elektrycznego. Oznacza to, że urządzenia elektryczne będą stale narażone na zwarcia i upływ prądu. Warstwa brudu na silniku również nie wróży nic dobrego, ponieważ brudny silnik szybko się nagrzewa, a tym samym szybciej zużywa. Najgorsze jest to, że nie ma sposobu na uniknięcie tego brudu. Bez względu na to, jak dobra jest uszczelka na pokrywie maski, nie ochroni ona przed brudem, ponieważ wszystkie zanieczyszczenia gromadzą się głównie od dołu, od strony koła podczas jazdy. Nieważne więc, jak ja obrocisz, ale bez czyszczenia przestrzeni pod maska się nie obejdzie. Ale jest dobra wiadomość, nie trzeba tego robić codziennie. Doświadczeni kierowcy z reguły dbają o czystość podmaska dwa razy w roku, latem i podczas przygotowywania samochodu do zimy. Oczywiście, aby przeprowadzić tę procedurę, potrzebne jest doświadczenie, a w przypadku jego braku będą całkiem odpowiednie wskazówki i zalecenia, które znajdziesz w tym artykule. Jak nie myć podwozia samochodu? Na początek porozmawiajmy o negatywnych przykładach, które często można zaobserwować u nieostrożnych kierowców, czyli czego nie robić. Nie należy bezlitośnie pryskać preparatem całej przestrzeni podmaska, zwłaszcza pod wysokim ciśnieniem, ponieważ środek dostanie się tam, gdzie nie powinien, na generator, okablowanie, inne elementy wyposażenia elektrycznego, te części nie tolerują wody i roztworów chemicznych. Nie należy zmywać nałożonego preparatu i brudu zbyt silnym strumieniem wody.
Woda ma właściwości penetrujące, co w tym przypadku może tylko zaszkodzić samochodowi. Nie zapominaj, że izolacja termiczna i akustyczna na wewnętrznej powierzchni maski jest dość delikatna, więc silny strumień wody może ją rozerwać. Nie myj przestrzeni pod maska na zewnątrz w zimnych porach roku. Woda może dostać się do ruchomych części silnika i zamarzać. Na przykład, jeśli rozrusznik zamarznie, przekręcenie kluczyka może spowodować spalenie uzwojenia silnika, a także spalenie akumulatora. Nie należy rozpoczynać mycia podmaska bez uprzedniego usunięcia dużych zanieczyszczeń, N P. Suchych liści. W przeciwnym razie otwory odpływowe do odprowadzania wody mogą się zatkać, a wiele ważnych części może skończyć w akwarium podczas kolejnego mycia lub deszczu. Porozmawiajmy teraz o tym, co można i należy zrobić podczas mycia podwozia. Jak już wspomniano, brudnych części podmaska samochodu nie można czyścić wilgotna szmatka. Do tego potrzebne będą specjalne środki i sprzęt. Wybór środków do mycia. Jeśli nie jesteś wrogiem swojego samochodu, w takim przypadku nie będziesz używać środków takich jak parafina lub benzyna do czyszczenia silnika i innych części podmaska. W żadnym wypadku nie należy tego robić. Domowe detergenty S A również nie po, ponieważ S A nieskuteczne. Do takich celów potrzebne będą specjalne środki chemiczne przeznaczone do mycia silnika. Takie płyny S A dwojakiego rodzaju, uniwersalne i specjalistyczne. Płyn uniwersalny przeznaczony jest do usuwania wszelkich zanieczyszczeń. Bez wyjątku. W zależności od rodzaju pojemnika z zawartością, środki te można podzielić w ten sposób, w plastikowych butelkach, spośród tych trzech rodzajów radzimy wybrać produkty w plastikowych butelkach i puszkach aerozolowych. Po pierwsze, S A one znacznie wygodniejsze w użyciu, a po drugie, S A bezpieczniejsze. Zwróć szczególną uwagę na producenta, należy unikać produktów nieznanych marek. Wśród najbardziej znanych i popularnych marek polecamy Motor Cleaner. Jest to dość skuteczny uniwersalny detergent, który jest przeznaczony do czyszczenia bloku silnika i innych części silnika z kropelek, smaru, plam oleju, kurzu i innych zanieczyszczeń. Preparat ten bazuje na wysoce skutecznych środkach powierzchniowo czynnych i alkalicznych. Nie ma nieprzyjemnych zapachów, ponieważ produkt ten nie zawiera parafiny. Wymagane wyposażenie. Mycie podmaska samochodu można przeprowadzić na następujące sposoby: za pomocą Kerchera, mycie za pomocą Kerchera. Najpopularniejszy rodzaj mycia samochodu, ale podczas czyszczenia przestrzeni podmaska należy uważać, aby nie uszkodzić części sprzętu elektrycznego i nie włać wody do silnika. Dlatego ciśnienie wody należy przełaczyć na tryb delikatny.
Zalecanym rodzajem mycia podmaska jest mycie za pomocą gumowego węża. Siła ciśnienia jest niewielka, ale skuteczna do zmywania zanieczyszczeń. Mycie ręczne. Najbezpieczniejsze dla całej przestrzeni podmaska, ale też najbardziej pracochłonne. Przydatne wskazówki przed myciem. Przed rozpoczęciem mycia przestrzeni podmaska zaleca się wykonanie następujących czynności. Wszystkie zdejmowane ekrany i plastikowe części muszą być najpierw usunięte. Proces mycia samochodu podmaska. Mycie samochodu podmaska odbywa się w następujący sposób. Najpierw należy nanieść niezbędną warstwę czyszczącego środka chemicznego na silnik. Na odsłoniętych częściach można to zrobić za pomocą pędzla, a tam, gdzie jest to niedostępne, należy użyć opryskiwacza. Ciśnienie opryskiwacza powinno być minimalne. Zalecenia końcowe. I na koniec, ważne zalecenia dotyczące mycia. Mycie podwozia nie ma wysokiego priorytetu w konserwacji samochodu, więc rob to tylko wtedy, gdy jest to absolutnie konieczne. Wnioski: mamy nadzieję, że informacje zawarte w tym artykule pomogą kierowcom znaleźć odpowiedzi na wiele pytań, które pojawiają się w związku z konserwacją samochodu, zwłaszcza tych związanych z myciem silnika i całego podwozia. Życzymy wszystkim czystych i sprawnych silników oraz bezpiecznych dróg. Jak prawidłowo umyć silnik samochodu?